Szlachetne zdrowie.
Wojciech Brakowiecki, dobry wieczór. Kontrole sanitarne na granicach, odwołane imprezy masowe i przede wszystkim wzrastająca liczba zachorowań zakażonych w Europie i w Polsce. To niestety nie fantastyka, tylko, tylko fakty związane z koronawirusem. W studiu witam gościa, Wojciech Załuska, dziekan drugiego Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Medycznego. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, sytuacja rzeczywiście zaczyna wymykać się spod kontroli, czy jednak powinniśmy cały czas ten spokój zachowywać?
No, spokój jest bezwzględnie ważny w tej sytuacji, w której się znajdujemy. Musimy bezwzględnie brać pod uwagę zalecenia, więc te wymogi, które stawia przed nami pan minister zdrowia, główny inspektor sanitarny, co do drogi identyfikacji i lokalizacji wszystkich osób, które miały kontakt z pacjentami zarażonymi koronawirusem, czy przebywali w strefie, gdzie stwierdzono ten wirus, czy tam, gdzie leczono z powodu tego schorzenia. Zatem oni powinni w odpowiedni sposób trafiać tam, gdzie powinni trafić, a zatem do, do jednostek chorób zakaźnych, nie, nie, nie do szpitalnego oddziału ratunkowego, nie do opieki ambulatoryjnej. I o tym wiemy.
O tym za chwilę, panie profesorze, ale dosłownie przed kilkoma godzinami odbyło się w Uniwersytecie Medycznym spotkanie władz uniwersytetu, gdzie dyskutowano o tej sytuacji. Jak, jak pan postrzega to jako specjalista z punktu widzenia tego, co dzieje się w Lublinie?
Staramy się panować nad wszystkimi problemami związanymi z szerzeniem się tej, tej, tej bardzo niebezpiecznej infekcji. A zatem zmieniliśmy tryb zajęć na zajęcia ograniczające kontakt naszych studentów z pacjentami. Zatem są to zajęcia seminaryjne. Dzisiaj wprowadziliśmy dalsze ograniczenia w zakresie rezygnacji z wykładów, z no, miejsc takiego większej koncentracji personelu, osób, no, również studentów. Zamknęliśmy możliwość wyjazdów w celach edukacyjnych zarówno studentów, jak i pracowników naszych naukowych, a także wszelkie wyjazdy z zewnątrz, czyli przyjazd gości również w tym sektorze edukacyjnym czy też leczniczym. Działa sztab kryzysowy od dzisiaj z władzami uczelni, z dyrektorami szpitali klinicznych. Wcześniej, już w zeszłym tygodniu, mieliśmy taką żywą dyskusję na temat obecnej sytuacji. Staramy się absolutnie kontrolować sytuację studentów zagranicznych, których mamy bardzo dużo, a zatem zamknęliśmy rozpoczęcie tak zwanego semestru zimowego, czyli tych dodatkowych studentów, którzy chcieliby do nas przyjechać, i poprosiliśmy o to, żeby nie wyjeżdżali już po tej sytuacji sprzed miesiąca, gdzie, gdzie zaczęły narastać y, przypadki stwierdzonego SARS-u tego typu. I te nieliczne osoby, które jednak wyjechały na przerwę semestralną, zostały objęte kwarantanną. Nie mamy zidentyfikowanych żadnych studentów naszych, którzy by byli zakażeni.
Panie profesorze, o koronawirusie mówimy od dobrych kilku tygodni. Czy ten czas pozwolił na to, że wiemy o nim nieco więcej?
Bardzo trudne pytanie, panie redaktorze, ponieważ no, to jest zbyt krótki okres, żeby uzyskać jakieś większe informacje. Już nie mówię nawet o leczeniu, czy, czy, czy perspektywie no, produkcji szczepionek. Natomiast co jest ważne, wiemy o tym, że już z tych doświadczeń chińskich w stanie Wuhan, że on bardziej dotyczy osób w wieku starszym, osób, które mają współchorobowość tak zwaną, czyli wiele chorób, chorób układu sercowo-naczyniowego, chorób układu oddechowego, czy chorób związanych z przewlekłą chorobą nerek. I te osoby wymagają no, specjalnego nadzoru. Te osoby powinny też ym, raczej pozostawać w domu, raczej nie, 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 nie stykać się z większymi skupiskami. No, cały czas trwają intensywne prace w wielu bardzo dobrych zespołach międzynarodowych na temat y, patomechanizmu działania y, tego wirusa, natomiast czasu jeszcze na to nie jest zbyt dużo.
Pan pozwoli, że do tej listy pacjentów, które, którą pan wymienił, ja dołączę jeszcze chociażby pacjentów onkologicznych czy immunosupresyjnych. Dlaczego ci pacjenci, łącznie z tymi, których pan profesor wymienił, powinni szczególnie mieć się na baczności?
Wszyscy pacjenci, którzy mają obniżoną odporność, mają większą ekspozycję na, na, na wszelkie infekcje wirusowe. To, to nie dotyczy tylko tego wirusa, ale także wirusa grypy czy paragrypy. Natomiast to, czyli to, to, to upośledzenie układu odpornościowego jest czynnikiem predysponującym w tym momencie. Bardzo dobra uwaga, panie redaktorze.
Czy ci pacjenci powinni rzeczywiście pozostawać w domach i ograniczać swoje kontakty z otoczeniem?
Ja myślę, że w pewnym sensie tak. No to, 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 to oczywiście musimy dbać o opiekę nad tymi pacjentami, też pamiętać o ich no, no, stałych potrzebach i, i pilnowaniu całego procesu leczenia. Natomiast duże skupiska, no to co dalej nasz rząd wprowadził teraz, a więc ograniczenie ilości czy, czy zakaz imprez masowych. Uważam, że to jest bardzo słuszne. My, my bardzo Wczytujemy się w te, te, te zalecenia centralne, które są ba- bardzo dobre, są w rękach ludzi bardzo odpowiedzialnych. Ja to mówię o panu ministrze i o panu profesorze Pinkasie, naszym przyjacielu, który jest głównym inspektorem sanitarnym. Także chcemy wszyscy razem, to jest nasza odpowiedzialność, żeby, żeby walczyć z tą epidemią, no nie daj Boże pandemią w przyszłości i, i, i yy, ograniczać też elementy paniki, czyli, czyli takiego, no powiedzmy, strachu, który no też może dawać takie nieobie-, nie, nie, niekontrolowane, prawda, zachowanie.
Powiedział pan profesor epidemię, ale wiele osób ma jednak opory przed używaniem tego słowa, wstrzymują się.
No jeszcze, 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 jeszcze spokojnie, no, ja mówię, w naszej strefie, no proszę zwrócić uwagę, że, że y, szerzenie się tej, tego, te, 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 tego, tego zakażenia jest no, nierównomierne. No, no dotyczy praktycznie w dziewięćdziesięciu kilku procentach tylko czterech krajów, czterech, pięciu krajów, z kompletną dominacją Chin, z których, z których ta, ta infekcja wyszła, no, ale niemniej jednak no, niepokojący wzrost ilości mm, przypadków potwierdzonych badaniami serologicznymi, między innymi, no już nie mówię o Włoszech, ale też we Francji, proszę zwrócić uwagę, Wielkiej Brytanii i Niemczech, jest dla nas niepokojące, ponieważ no, ruch między naszym krajem a tymi, a, a tymi krajami nie do końca jest kontrolowany, bo to, to nie są tylko samoloty, ale proszę zwrócić uwagę na, na transport samochodowy, autobusowy i inny, który no tutaj to uszczelnienie ma wprowadzić między innymi wprowadzenie kontroli granicznej dodatkowej. To są bardzo dobre działania i, i tutaj musimy być razem. Musimy i my lekarze, i, i, i przedstawiciele administracji państwowej, a przede wszystkim no, nasi, nasi obywatele, w tym nasi, nasi no, solo naszych uczelni są studenci. Musimy dbać o bezpieczeństwo i, i razem w, bardzo ściśle współdziałać.
Trudno nie zgodzić się z tymi założeniami ministerstwa, czy, czy to, co wspomniał pan profesor, i wszelkimi tymi ograniczeniami, ale przecież na co dzień spotykamy się w komunikacji miejskiej, w, w sklepach mniejszych, większych, w kościołach, w szkołach, na uniwersytetach jeszcze ciągle, a przyjmując to założenie, że ten wirus ma a, ogromne predyspozycje do, do szerzenia się, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie to ograniczyć?
Starajmy się. Czy jesteśmy, to, to, to pokażą fakty.
Ja uważam, że Polska mimo wszystko jest no, w awangardzie tych krajów, które pierwsze i efektywnie pokazały pewne elementy. Nawet kraje bardziej uprzemysłowione od nas, jakby się to, są troszeczkę spóźnione. Natomiast starałem się zrobić wszystko, co możliwe, no bo te, te, te elementarne mycie rąk, które stały się fundamentem. Szanowni Państwo, myśmy zlikwidowali w naszych stacjach dializ, bo ja jako nefrolog, osoba, która zajmuje się leczeniem również nerkozastępczym, no, dużej populacji pacjentów, zlikwidowaliśmy przez bardzo dobre warunki aseptyczne, przestrzeganie higieny, wirusowe zapalenie wątroby typu C w stacjach dializ. To było fundamentem, a zatem można i to, co pan redaktor mówił o tych, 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 tych bardzo konkretnych sytuacjach, zmniejszanie kontaktu bezpośredniego, czyli w tym najbliższym dwumetrowym czy półtorametrowym, jak, o jakim mówią zalecenia, no, kontakcie międzyludzkim. Na spokojnie to róbmy. Nic się takiego nie stanie, jeżeli przez najbliższy okres, trudno powiedzieć jaki, będziemy ściśle wypełniać te wszystkie wymogi.
Panie profesorze, jakie objawy powinny wzbudzić nasze, nasze niepokoje, bo z drugiej strony też ciągle jesteśmy w takim etapie trochę grypowym, trochę przeziębienia, a to przecież nie to samo.
No to jest trudne pytanie, bo, bo, bo te objawy nie są tak, tak bardzo o, o, odmienne od innych objawów grypy. No, czy, czy, czy oczywiście zaczynamy od pomiaru temperatury. Ten pomiar temperatury to jest taki, taki podstawowy element, a dalej patrzymy, czy jest to kaszel, czy, czy, czy duszność, czy wysoka temperatura, prawda, dołączająca się, no już nie mówię o takiej szybko postępującej niewydolności oddechowej. Wtedy budzi to niepokój.
Ludzie starsi, tak jak wspomnieliśmy, przede wszystkim powinni pozostawać może nie tyle w domu, co na pewno ten kontakt ze światem zewnętrznym powinni ograniczać.
Tak, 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 takie, no, tak, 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 tak wydaje się nam z tych danych, które mamy w chwili obecnej, że tak powinno być.
Panie profesorze, Lublin również włącza się w całość tej profilaktyki antykoronawirusowej. Dwa oddziały w Lublinie są do tego, w, Lublin, w, Lubel, w Lublinie, bo na Lubelszczyźnie jest ich więcej, tak oczywiście, ale w Lublinie dwa oddziały do tego są szczególnie predysponowane.
Na Lubelszczyźnie jest więcej, jest więcej, tak, jest więcej. Tak jest, to jest Klinika Chorób Zakaźnych w naszym Państwowym Szpitalu Klinicznym numer jeden i oddział chorób zakaźnych dla dzieci, która funkcjonuje w szpitalu na ulicy Biernackiego.
Przy tych objawach, kiedy, kiedy pojawia nam się niewydolność oddechowa, powinniśmy gdzie pierwsze kroki kierować?
Ja powtarzam, bardzo ważna jest tutaj wykładnia, bo, bo oczywiście to, to mówimy o objawach, które mogą być objawami typowej grypy, prawda? Czy, czy to, bardzo dobry wywiad epidemiologiczny. Jeżeli do tego, co mówimy, panie redaktorze, dochodzi jakikolwiek ślad kontaktu tych pacjentów z osobami zakażonymi, prawda, koronawirusem, czy przebywania w miejscach leczenia tych przypadków, czy powrotu z zagranicy, i te, i te przypadki natychmiast musimy skorzystać najlepiej z telefonu kontaktowego, które są znane, i skontaktować się ze stacją sanitarno-epidemiologiczną po to, żeby trafić tam, gdzie trzeba, odpowiednim transportem.
Czy to znaczy również, że test, który można wykonać na koronawirusa wobec takiej osoby, będzie od razu wykonany?
Oczywiście, no, no, po to, po to, po to jest taka procedura, jeżeli te, te wymogi są spełnione, żeby takie testy wykonywać. Ja tutaj nie jestem absolutnym autorytetem w, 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 w sensie no, i powiedzmy wirusologii czy, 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 czy zakaźnictwa, no ale niemniej jednak my też mamy swoje zalecenia, już mamy nawet zalecenia naszych konsultantów krajowych, jak się zachowywać w różnych specjali-, specjalnościach w sytuacjach, kiedy by tacy pacjenci by do nas trafiali, no, zakażeni na przykład, jak ich dializować, w jaki sposób, czy no, tak, takie pytanie, no, jak y, y, nazwijmy to, w innych specjalnościach lek- lekarskich ma wy- wyglądać leczenie tych pacjentów. Na pewno oni po, w istocie powinni być w oddział, hospitalizowani i umieszczeni w, w oddziałach zakaźnych i tam, tam trafiać.
Ale sam pan do, dobrze wie, przede wszystkim jako lekarz, że postawy takie bagatelizujące też są bardzo często spotykane, a mnie to nie dotyczy. To jest co samo, co, co zwykła grypa. Mnie się nic nie stanie, nic tu złego nie będzie.
To jest bardzo ważne, co pan redaktor mówi. No właśnie od naszych, od naszej postawy tu więcej zależy niż od innych, prawda, elementów, <laughs> nazwijmy to, działania. Powtarzam jeszcze raz, pierwsze, identyfikacja tych przypadków, które w jakikolwiek sposób były związane, prawda, z kontaktem bezpośrednim, czy, czy, czy regionem ryzyka wystąpienia, czy, czy transportu z tymi pacjentami identyfikowanymi. Proszę zwrócić uwagę, jest nomenklatura tak zwanych pacjentów zero. Proszę sobie przypomnieć, co się stało z epidemią H I V, czyli H I V. Przecież to jest, z tym pacjentem zero tak zwanym. Ileż osób on zaraził. I my musimy szukać, co się dzieje. Ten pacjent, co wokół niego, do kogo możemy dotrzeć, kogo możemy zbadać. I to jest ograniczenie epidemii.
A czy to nie jest jednocześnie, panie profesorze, szukanie igły w stogu siana?
No.
Muszę powiedzieć, że nie, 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 ja rozumiem intencję pytania pana redaktora, obawy, no, czy, czy, czy my jesteśmy w stanie w, tak, w takim zbiorowisku, w takim populacji wszystko yy, zidentyfikować, ale to jest bardzo ważne działanie. To jest podstawa tego, co my możemy zrobić. A proszę sobie wyobrazić, jeżeli się uda rzeczywiście większość tych osób zidentyfikować, yy, bierzemy pod uwagę również to, no, że, że, że u osób również zarażonych przebieg tej choroby jest niezwykle różny. No, niektórzy mają postać taką wręcz no, bezobjawową. I, i tutaj no, <laughs> kolejna jest trudność w tym, co, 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 o co pan pytał. Natomiast zrobimy to, co możemy i róbmy to, co możemy. Ograniczajmy szerzenie się epidemii, identyfikujmy pacjentów, współdziałajmy w sposób rozumny ze wszystkimi, którzy są powołani do tego z zakresu i służby zdrowia, i administracji państwowej. To nam wspólnie pomoże wygrać z tą chorobą.
Nie sposób jeszcze nie poruszyć tego wątku, o którym pan profesor wspomniał, czyli pacjentów, przy których to objawy praktycznie nie występują.
<laughs> No tak, no panie redaktorze, cóż ja mogę powiedzieć? No, bardzo trudno ich zidentyfikować. Jeżeli się nie ujawnią, powtarzam, że są z rejonu zarażenia czy, czy z kontaktu bezpośredniego, no to jest niezwykle trudno, ale no, proszę zwrócić uwagę, że jednak no, to, to duże sukcesy, no, bo, bo jednak identyfikujemy tych pacjentów, robiąc to, co już wielokrotnie powtarzałem, no, krok po kroku.
To taka drobna uszczypliwość na koniec, pan profesor pozwoli. Czy to nie jest trochę tak, że, że natura pomimo wszystkich zasług i, i dokonań, jakie ma współczesna medycyna, to jednak wszystkim naukowcom teraz pokazuje trochę miejsce w szeregu, że jeszcze ciągle jest nad czym pracować?
Ależ oczywiście, panie redaktorze, to, to są zjawiska, które no, są niespodziewane, które występują cyklicznie, przecież nowe wirusy, tych wirusów są setki, tysiące. One w, transformują w różny sposób, bo to, to, to związane jest ze środowiskiem naszym. No, z, to, to już nie o to chodzi, że kolejny przecież jest z Chin, no bo jest, bo, bo, bo SARS też był z Chin. Dżuma prawdopodobnie, która zabrała pięćdziesiąt procent populacji europejskiej, Yersinia, prawda, też, też trafiła stamtąd. No, a zatem no, co, co, to, to, to się wiąże z określonymi zjawiskami. Natomiast my zawsze będziemy mieli coś nowego i nigdy nie, <laughs> no, w wielu chorobach nie dajemy sobie rady. No ale cóż, no, no, proszę zwrócić uwagę to, że, że czas życia naszej, naszej populacji jest diametralnie wyższy obecnie niż kilka dekad, już nie mówię, że pięć dekad temu, prawda?
Czy można liczyć na to, że kiedy zrobi się ciepło, przyjdzie ta prawdziwa wiosna i, i lato, to o koronawirusie zapomnimy przynajmniej na kilka miesięcy?
Troszeczkę liczymy na to, aczkolwiek no, to, to proszę zwrócić uwagę, że jednak są nowe zakażenia w Iranie, a w Iranie temperatura je, czy w Tajlandii jest raczej dodatnia. Także tutaj no, bez hura optymizmu, natomiast rzeczywiście część tego typu zakażeń wirusowych no, troszeczkę stabilizowała się w okresie cieplejszym. <laughs>
Podsumowując, bierzemy sobie do serca te wszystkie zalecenia, zalecenia i, i lekarzy, i, no i władz.
Oczywiście razem na pewno będziemy spokojniejsi, panie redaktorze. Wszyscy razem.
Dziękuję za spotkanie w studiu. Profesor Wojciech Załuska, dziekan drugiego Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Lubelskiego, Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dobranoc.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu. Dziękuję.
Szlachetne zdrowie.